Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować cheaty do gry Miecze i Sandały dwa. Więc wchodzimy w grę. Tutaj Miecze i Sandały dwa na wyspie gier. Na, może nawet są w innych tych stronach. Klikamy zamknij, żeby się nam reklama zamknęła. Czekamy, aż się załaduje. Klikamy play. Create a new gladiator. Tutaj wpisujemy dwa przecinki, dwa przecinki i kropkę. Klikamy randomize. Jak tutaj będzie dwa tysiące pięćset, kasujemy te dwa przecinki i możemy grać. Czekajcie, poszukam. O. Tutaj będzie dwa tysiące pięćset, więc kasu-, kasujemy te przecinki i możemy, yy, ten, wciskamy ten V, że możemy grać. No i gramy. Dziękuję za uwagę. Cześć.